i przyznam, że nigdy tego nie jadłam, ale to już jest modne, modne, popularne, znane od roku. Ale Klaudia ma tak zawsze. Klaudia robi je wszystko, to co jest rok po tym, jak jest popularne. Najpierw się przy czymś broni i no, a a tak pamiętaj, ma... przykład, buty emu. One są emu. Agi. Agi. Ale na przykład to jest bardzo dobry przykład z tym, że kiedyś, jak pamiętacie, jak był Snapchat popularny, zaczął wszedł, to ja na przykład rok później miałam Snapchata. TikTok tak samo. Ja dopiero TikToka ogarnęłam po koronie. Przecież, A gdzie już były przecież popularne, ja się po prostu bronię zawsze przed każdym koronem. No, Niesamowite, że koronawirusa był już no. TikTok. To jest, ja wtedy nie wiedziałem co to jest... Yy... Instagram. Instagram, no nie miałem Instagrama nawet wtedy. I tam takie zamrożone? Tak, są lody. Mam nadzieję, że tak. To są to lody w każdym razie. Mm. Będę bardzo wrażona. A nie, dzisiaj już trzeba czekać. <grymne> Zaraz idę spędzać najlepszy czas w moim życiu, a mianowicie mam dzisiaj trening nóg. I są dwa rodzaje osób, trzy rodzaje osób. Jeden rodzaj to jest taki, który mówi: O nie, ja mam dzisiaj trening nóg. Jest drugi rodzaj osób, który mówi: O, mam dzisiaj trening nóg bo to ja jestem tym rodzajem człowieka. Gdzie jest kreatywna myszko? I ludzie, którzy nie robią nóg. A i są jeszcze czwartej ludzie, którym wydaje się, że robią nogi. Ale w każdym razie śmieszy mnie, jak ludzie czasami mówią, że ja nie mam genetyki do robienia nóg. To nie jest tak, że ktoś nie ma genetyki do robienia nóg. Tylko nie robi ich dość ciężko, dość długo, dość rzetelnie i jest tym wytrwałym. Wiecie, w bicepsie to wystarczy wrzucić 1,5 kg mięśnia i od razu wygląda jak bochen od chleba. A na nogi to czasem trzeba wrzucić 20 kg, 25-30 kg mięśni, żeby one jakoś wyglądały. Jest po prostu dużo, dużo ciężej. Podobały mi się materiały w internecie takie, że można ocenić człowieka po tym, jaki ma charakter. Patrząc na jego nogi, jeżeli ktoś ma umięśloną górę i ma małe nogi, to świadczy o tym, że jest słaby, że jest słaby psychicznie. Bo najwięcej właśnie wyrzeczeń, najciężej jest zrobić nogi, najbardziej to boli, jest największy stres dla układu nerwowego. Więc tak można poznać, czy ktoś jest słaby, czy ktoś jest mocny. Przyszliśmy z nagrywania treningu Michała i mi zostało generalnie 750 kalorii do zjedzenia. I 20 gramów białka. Reszta to są węgle, tak naprawdę tłuszcze, Więcej węgli, bo w zasadzie 100 g węgli, więc w chust. No i w kurczę. Mówię, dobra, no nie mam ochoty generalnie nic jeść, takiego szczególnego, więc zrobię sobie kanapkę. I ja jestem w szoku, że bułka wiejska plus 40 g tego sera to jest 20 gramów białka. Jakby spodziewałam się, że no nie będzie miała tyle białka, raczej, że będą się jakoś dobijać. Naprawdę, jestem w szoku, jestem pozytywnie zaskoczona, ponieważ ja bardzo lubię kanapkę serem. Zawsze, żeby dobijać białko, jadłam szynkę, wędlinę. A ja nie przypadam za wędliną, więc. Fajnie. Zaczęłam we wtorek. Ja powiem Wam, że jest godzina 11, myślę trochę po, a ja nadal nic nie jadłam, ale to tylko dlatego, ponieważ ja sama nie wiem, co chcę zjeść. I tu jest problem, ponieważ mam wiele możliwości, a kurczę, ja wiecie, jak widzicie, ja jem zawsze swoje śniadania, ponieważ ja lubię na słodko bardzo jeść. I uwaga, ustawię sobie Was, czy to jest dobry kadr? Tak. I mam dobre owoce, mam truskawki, mam borówki. I nie do końca wiem, co mogę z tym zrobić, co chcę z tym zrobić, co, na co mam ochotę. Bo te truskawki to z jednej strony bym zostawiła na walentynki, bym zrobiła z czekoladą, ale z drugiej strony przecież mogę kupić truskawki. Jakby, ale nawet, co ja z tymi truskawkami zrobię? Mogę zrobić sobie one tak, które jadłam wczoraj. I z tą truskawką będę lepiej smakował niż z maliną. Z masą orzechową. Jak wiecie, ja mam problem, żeby. Sobie to, te tłuszcze sobie jakoś dobić, a jeszcze dzisiaj mam 2000 kalorii, a nie 1800, więc mogłabym tego masła dać zdecydowanie więcej niż ostatnio. No nie wiem, chyba ten omlet jest najlepszym rozwiązaniem. Białka dużo, tłuszcze sobie dobiję, truskawkę mam, ale znowu drugi dzień znowu to samo zjeść. Nic dziwnego, ja zawsze jem to samo. I w ogóle tak sobie myślę troszkę o tym, żeby zrobić dla Was film, e, jakieś propozycje, tygodniowa propozycja, co możecie jeść sobie codziennie, coś innego. Tylko u mnie pojawia się problem, ponieważ ja jem cały czas to samo i okej, okay, mogę się przez tydzień przemęczyć i jeść inne rzeczy, ale tak naprawdę moje sprawdzone przepisy, które ja jem na śniadanie, no to to jest albo omlet. Dwa rodzaje omletów. Okay. Jeden taki bardziej sernikowy, drugi taki zwykły. Ok, okay. jest to jak, jakaś myśl. Dwa, trzy, ok, trzy to są moje placki z serka wiejskiego. No i co dalej? Co jeszcze jem takiego? Naleśniki czekoladowe. Ok, naleśniki czekoladowe też dobra opcja. Dalej, naleśniki proteinowe. Też jest to jakaś opcja. No ok, zaszłam pięć, to nie jest tak źle. Myślałam, że będzie gorzej. I co dalej? No i teraz może jakieś dwa wytrawne bym zrobiła. Tylko wiecie, no siadanie wytrawne dla mnie to są takie jeden do jednego, po prostu taki bardziej szwedzki bufet, tak? No bo okej, okay, jajko, tu jakaś może frankfur frankfurterka. Boż, dla mnie to jest tak trudne słowo. Um, I wiecie, jakiś twarożek. No i, no i tyle, nie? tak no, by... Nic zaskakującego, nic takiego, co, na co przepis jest potrzebny. Ewentualnie omlet na wytrawny. Też kiedyś bardzo to lubiłam mieć, ale on nie będzie o tyle białka, jeżeli nie go szyjki. No nie wiem, zobaczymy. Może taki mi się pojawi, z chęcią bym taki zrobiła. No i zrobiłabym to rzeczywiście, co jem w ciągu dnia. Ale no wiecie, no kurczę ja nie jem. ja jem bardzo prosto. ja jem prosto, ja jem ryż z kurczakiem. Dzisiaj zamiast ryżu będą pampuchy na przykład, ale będą one z kurczakiem. z kurczakiem w sosie pieczeniowym. No generalnie mega dobre makro, bo te pampuchy to są takie dobre węgle, mimo wszystko. Kurczaczek, no to białeczko, trochę tuszczyku, jako sosik. Jeżeli chodzi o olej, w sumie. No i tyle. To jest bardzo dobre makro. No nie wiem. No zobaczymy. Siema. Jest godzina 12.40 od samego rana. Już na, nie wiem, około 7 wstałem. Załatwiałem sprawy i nic przez cały dzień nie idzie tak jak chciałbym, żeby szło, ale mam nadzieję, że już z tego wyszedłem. I teraz przyjechałem do Centrum Łodzi po to, żeby kupić Klaudii kwiaty. Jutro są walentynki, i pomimo tego, że jesteśmy razem już jakiś czas, no to wypada, żebym się zapytał, czy Klaudia będzie moją walentynką. No i teraz, jak sobie myślę, czy kwiaty to jest wszystko, czy nie jest trochę za mało. Czy nie, powinienem jeszcze bardziej jako się przekonać do tego, żebym się zgodziła. Yy, więc yy, pojadę. I tak muszę pojechać do galerii handlowej, bo muszę kupić nie kupić, bo muszę założyć konto firmowe, jeszcze jedno potrzebuję więc no tak przejdę i zastanowię się, co jeszcze można myszce sprawić udało mi się otworzyć konto więc spoko, wybrałem mBank tym razem i tak nie będę miał tego konta jakoś zbyt długo ale byłem w Daglasie. Chciałem kupić perfumy i przypomniało mi się. Owiedziałem, jakie ona chce teraz, ale kładłem sporo perfum. I przypomniało mi się, że ostatnio mówiła mi o jakiejś mgiełce zapachowej. No i stałem chyba pół godziny w Daglasie i próbowałem sobie przypomnieć, co to ma być za produkt. I ogarnąłem, że to jest takie coś. Nie wiem, o co w tym chodzi, dopodobno status show. I nie wiem, czy dobrze wybrałem zapach, przez to, że nie było testerów w ogóle, tylko były przeróżne numery. No i mm. <laughs> nie wiem, czy dobrze zrobiłem, ale kierowałem się tym, że wziąłem y, pistacjowy zapach, bo Klaudia ostatnio mówiła, że jej ulubione pączki są z pistacją. <laughs> nie wiem, czy to działa też z zapachami, ale no, mam nadzieję, że tym razem się uda. <laughs> Mamy dzisiaj walentynki i dzień zaczęliśmy od tego, że Kraga zrobiła nam super śniadanie. Nagrałaś to śniadanie? Nie. No to pokaż, co zrobiłaś. Nie no zrobiłam nic nadzwyczajnego, to co zasadzimy codziennie. W sensie ja jem, Michał właśnie nie je, dlatego mu zrobiłam. Są to placki z serkawieckiego z borówkami. Do tego struskaweczka trochę Nutelli, no tak. No właśnie walentynkowe są dodane truskawki i Nutella, tak. No, musiałam eksperymentować, no. A co my potem robimy? Idziemy coś nagrywać? Tak, a pójdziemy na siebie nagrywać coś, bo i tak dzisiaj jesteśmy bez treningu, więc my mamy dzisiaj takie, co my dzisiaj z życiem robimy, ale nie, co? idziemy na randkę potem. Tak. No do kina idziemy. Idziemy do kina, no. Okej, okay, no, no przed kinem musimy coś zjeść. Tak, i stwierdziliśmy, Ach, że... Pierogi, tak. Mieliśmy w ogóle, powinniśmy być teraz w Gdańsku, a w Gdańsku jest nasza rodzina pierogarnia, więc zamiast w Gdańsku to będziemy jeść pierogi w łodzi. Jeszcze nigdy tutaj nie jedliśmy, no i to jest taka bardzo duża restauracja. Która jest w kilku miastach, generalnie. Tak, w no to to jest na pewno jeszcze. I chyba jeszcze gdzieś. No więc jestem bardzo ciekawy, przede wszystkim, czy będzie tam miejsce dzisiaj. Ja myślę, że tak, bo to jest bardzo duża restauracja. W sensie samo miejsce jest duże, nie? Jakby... Tam, tak mi się wydać tam jest kilka jakby tych możliwych... Ale wiesz, sporo paru mogło pomóc, że pójdziemy tam, bo tam jest duża restauracja Ale nie jest tydzień, nie jest... Zawsze pójdziemy na zapiekanki, są przeciwko. <noise> Odzywamy się do was po naszej walentynkowej randce. Byliśmy w kinie. Wcześniej byliśmy na pierogach, a potem poszliśmy do kina. I, I tak, ja od razu się tutaj wtrącę między wódka a zakąskę a propos pierogów. Jadłem najlepsze pierogi w swoim życiu, czyli pierogi z kurczakiem, pieczarkami, serem. Wziąłem no naprawdę niesamowity sos grzybowy. To była naprawdę... jakbym miał coś do restauracji, co jest w Łodzi najlepsze, to poza hałką z musem setnikowym do spółdzielni, to bym poszedł na te pierogi. Tak? Tak. Ale te słodkie pierogi były już średnie No mocno przeciętne były A do tego jeszcze wziąłem, myślałem, że to taki placek po zbójnicku Ale dostałem placki ziemniaczane z kurczakiem w sosie I ten kurczak, sos, wszystko spoko Ale te placki były A mega tłuste. ale to w zasadzie było takie sam tusz, naprawdę Cała panierka bez no... placków, jakby coś takiego mm... Mm. Ta, i to było cienkie, nie ale naprawdę jadłem na te pierogi z i myślałem sobie, kurczę, naprawdę. Zrobiłem wam taką pierwszą prawdziwą polecajkę, że słuchajcie, to miejsce jest świetne. Gdyby same pierogi to naprawdę było świetne. Nie, nie właśnie odkryć. nie, bo na przykład moje. Pierogi... miejsce, klimat, w kibelku był głośnik, że można muzyki słuchać, była książka o Kreciku i taki była na łańcuchu. I żeby nikt je ukradł, nie? Ale sprawdziłem Jakby ktoś chciał, to do kibelka żeby było tą książkę wsadzić, no? Nie no, sprawdziłeś? No. tak, sprawdziłem, czy nie wsadziłem, ale sprawdzałem, czy by sięgnęło, nie? Bo, ciekawy, jakby jakiś wandel przyszedł, nie? Nie, to ja... że ja... ktoś założył łańcuch na książkę, o, że jej nikt nie ukradł, w czym przychodzi, ona okay. jest w piwnu, nie? Chamskie Nie, ale... to ja miałam pirogi ruskie i one były dobre, nie co że były złe, były dobre, smaczne no, ale te w mandu w Gdańsku to tamte się rozpływają później. Ja, te z kurczakiem są lepsze niż wytrawne w mandu. Te z kurczakiem są top, ale biorąc pod uwagę średnią ze wszystkich dań, no to mandu wygrywa. Mandu wygrywa z dbania. Ja wzięliśmy też słodkie, bo one były czekoladowe i miała być malina i biała czekolada. Białe czekolady w ogóle nie było czuć, nope. z, tylko malina, więc no, ja na przykład nie przypadam z takimi pierogami z owocem. Nie lubię. I nie wiem, jak to było możliwe, ale te wszystkie pierogi były takiej konsystencji, że no mój pierwszy z sosem czosnkowym Chociaż sobie wytaplałem, wywalił mi się na spodnie, spadł mi na podłogę. Jeśli ciepłeś, i co to od razu się cały ubrudziłem. I te wszystkie, ten malinowy też. też sobie też tak się Rękę, tak. no, no wszystkie. No nie, generalnie. Się ja bym oceniła takie 7,5 na 10. Bo to 7 nie... na 10, ja. 7, no, no to podobnie. Miejsce, gdzie warto wrócić? Gdzie wróci tak, bo wrócimy na jeść. pewno, ale nie. Chcemy coś, na... coś innego. Tak. Um, I byliśmy w Kinie. Byliśmy na. Um, tylko, tylko nie tylko ty. Nie ty. Tak, i to jest mega popularne, to w Polsce premiera będzie dopiero w marcu, w kwietniu, jakoś tak. No, ale teraz była przedpremierowo na walentynki. No i powiem wam, że to była jedna z przyjemniejszych komedii romantycznych, jakie, jaka była ostatnio po prostu wypuszczona. Jakby, nie wiem, przynajmniej na kilka lat wstecz. Dawno nie miałem tak, że wyszedłem z kina i byłem bardzo zadowolony, że oglądałem jakiś film. I to komedię romantyczną. Świetnie się bawiliśmy. Była... Gdyby nie jedna scena, która była i więc tak rozmawialiśmy, cringe'owa, to ten film był no, po prostu idealnie zrobiony. Był zrobiony tak infantylnie, ale był tak wyreżyserowany, że my się przyjemne. z tymi postaciami tak... In... Jak to powiedzieć? No, że... No, my kupowaliśmy te postacie, tak? Pomimo tego, że to było infantylne i wiedzieliśmy, że to jest infantylne, to nam się to podobało. I to nie było tak, że się patrzyło to z żarzanowaniem, tylko że te wszystkie sceny były tak zrobione, bo takie miały być zrobione. Nie, I to nie było super, bardzo fajny, bardzo super przyjemny, styl. przewidywalny, wiadomo, ale generalnie, no, mega, mega polecamy. I faktycznie piosenka, która jest była już w zasadzie trendem na TikToku, no miała prawo być tak naprawdę, i, i w sumie to czekam, że będzie trendem na polskim TikToku, jak ten film wejdzie do kin. Cześć i czołem, jest piątek. Właśnie wybieramy się na podróż do Szpitala. Mam dzisiaj zabieg i ten zabieg miałem mieć planowo po godzinie 15. Znaczy o 15 miałem być w szpitalu, ale wczoraj wieczorem napisał do mnie chirurg, żebym był jednak tak około 12.13, więc jedziemy już, no bo ja już nie mogę wytrzymać z nerwów, już nie mogłem w domu siedzieć. Tak jak to, ja tak ogólnie na taką technikę, czy technologię, technikę, na wszystkie swoje stresy w życiu. Ja jak mam coś, to ja o tym w ogóle nie myślę, nie zastanawiam się. Do momentu już muszę się tym zająć. A w momencie jak musisz tym zająć, no to wtedy to mnie dopada, tak? Tak jak teraz ta sytuacja, miałem takie myśli, żeby jednak z tego nie zrezygnować. Ale no, trudno, jedziemy. Powiemy może dlaczego jadę do szpitala? Tak. Do szpitala jadę, dlatego, że jeśli chodzi o środki anaboliczne, no to od wielu lat kupuję tylko z jednej firmy. A nie pamiętam kiedy to było, z 8 miesięcy temu nie było dostępu. I kupiłem z innej firmy testosteron, i myślałem, że środek był zanieczyszczony, i że z tego, albo że źle zrobiłem zastrzyk, i z tego powodu dostałem jakieś małe zakażenie, miał stan zapalny, ale okazało się, że po prostu na jakiś element z tego środka jestem uczulony. No i zrobiłem się reakcje alergiczne w pośladkach. No i na te stany tak, na to ciało to traktowało jako ciało obce i te ten płyny zostały otorbione pod moją skórą, bo to z uśladków jakoś wyszło do tłuszczu. No i w tłuszczu powstały mi takie torbiele, które są odseparowane od organizmu, dlatego nie miałem ani gorączek, ani mnie to nie boli, ani nic. No tylko niestety wewnątrz tych torbieli ten cały tłuszcz skisł, zropiał, zepsuł się. No i mam takie kilkanaście takich worków z ropą. No i byłem dwa tygodnie temu u chirurga, który mi to nakuł, no i właśnie ściągał mi z tego ropę. No i stwierdził, że nie ma co tak się z tym bawić tylko po prostu trzeba udać się do szpitala i pod narkozą to wszystko wyciąć. No bo to jest kwestia tego, że jak to pęknie, no to mogę dostać zakażenia i mogę nawet umrzeć. Tak więc z tego powodu lepiej jest to zrobić i mieć to z głowy, bo to może zwłóknieć z czasem i właniać się przez ileś lat. Ale możliwe, że nigdy się do końca nie wchłonię, dlatego jedziemy. No i się z tym na zawodach masz z tego. Yy, tak, i na zawodach punkty. ujemne punkty miałem tak, bo to jest kiedy jestem Bardzo beztłuszczowy, ty, tak, nie, tak. no to wtedy widać, że na pośladkach mam takie gulki, yy, No i to są punkty ujemne na zawodach. Przez to między innymi nie wygrywałem over only no. teraz na, na startach. Były overole i wyglądałem najlepiej, ale nie wygrywałem, no bo inni nie mieli ani tatuaży ani nie mieli właśnie tego typu zmian, tak jak inne komastie czy inne rzeczy. No ja akurat nie mam z tym problemu, jak jestem do Ja mam raczej lipomastię, jak jestem grubszy, a już taka moja uroda. Co można z tym zrobić? Mogę sobie wyciąć gruczoły, ale to. Może za rok, może za dwa lata, zobaczymy jak mi pójdzie. Jak będę chciał na pewno pójść do klasy już pro, tak, to wtedy myślę, że sobie wytnę. Na razie to, póki robię to tak amatorsko, jeszcze to nie ma sensu. Dzień dobry w sobotę, jest godzina 8.50, jadę po Michała do szpitala, mega się cieszę, ponieważ już mi tam coś mówił, że możliwe, że zostanie, że generalnie cały zabieg nie poszedł tak jak powinien pójść, ma założony dren, więc słabo, powiedział, że tego boić najbardziej, że to jest generalnie najgorsza z opcji, no i ta najgorsza z opcji jest, wzięłam mu jakieś serki proteinowe ze sobą, żeby już miał na drogę, ponieważ wiem, że nic nie jadł u niego Będę u niego za pół godziny, miałam być na dziesiątą, bo że przyjechać na dziesiątą i napisał mi właśnie, że, że, że mam wsiadać i jechać, bo on już ma wypis. Ja, jest godzina dziewiąta, okay. napisał, że mam 3% baterii, dobra, jadę.